Witajcie kochani. Szybki filmik z porównania Purelure Zero w wersji Travel z wersją nową, klasyczną, dwuskładową. Kije o tym samym przedziale wyrzutowym, czyli ta wersja U L S do sześciu gramów, z tego co pamiętam. Tak jest, zero przecinek osiem sześć grama, zero przecinek osiem sześć gram. Dobra kochani, słuchajcie, co pierwsze się rzuca w oczy? Zobaczcie sobie, nowa wersja ze starą grubość blanku, znaczy ze starą, z wersją Travel. Ten blank tutaj jest o wiele od razu cieńszy. Bardzo fajnie teraz to wygląda. Ten też nie był zły, ale ktoś tam marudził, że blank gruby i w ogóle. Teraz jest cieniutki, bardzo fajny blank. Reszta tak samo, tak jak w tym kiju komponenty takie same. Nie będę więc tutaj się rozgadywał. Na uwagę zasługuje uchwyt autorski marki Purelure, który jest z karbonu, Toray też wykonany. Parametry techniczne znacie, jak nie znacie, to możecie przeczytać moją recenzję. Ale teraz kolejna fajna rzecz, zobaczcie sobie na to. Mieli zrobić trochę cieńszą szczytówkę w tej wersji do, w tej wersji dwuskładowej. I na początku myślałem, że jednak jest taka sama, ale potem przyjrzałem się lepiej, nie wiem czy tu będzie widać. Jednak ta górna to jest ta dwuskładowa. Wydaje się tutaj już troszeczkę cieńsza, to jest niby tam jedna dziesiąta, czy nawet mniej milimetra, ale w dalszej części... O, poczekajcie, bo naprawdę wydaje mi się, że na kamerze tego może tak nie widać, ale wydaje mi się, że jednak e, trochę ją pocienili. Ona jest przede wszystkim, zobaczcie, krótsza, bo w dwuskładzie kończy się tu, a w pięcioskładzie jest aż dotąd. O, i w, tutaj w tym momencie wydaje mi się, że ta jednak jest też grubsza niż ta. Także zobaczę jeszcze nad wodą, niedługo może będę miał okazję w końcu przetestować ten patyczek, także zobaczymy, co jest grane. Naprawdę kijek wyszedł świetnie. W moim egzemplarzu nie stwierdziłem żadnych wad. O, pięknie się prezentuje. Jeszcze porównajmy sobie dolniki.
Zobaczcie, ten jest ciutek krótszy. Z centymetr półtora jest krótszy w tej wersji dwuskładowej niż w tym travelku. Dobra, nagramy sobie zaraz filmik, pomachamy e, tymi patykami, porównamy akcję, ale wydaje mi się, że jest bardzo podobna. No dobra, jestem z powrotem. Zobaczcie, troszeczkę dłuższa i pierwsza przelotka w wersji czteroskładowej jest bliżej uchwytu kołowrotka. Blanki, jak widać, różnica jest. I teraz zobaczmy sobie akcję tych patyczków. Dobra, zaczynamy więc od wersji Travel, który dalej twierdzę, że jest świetny i że deklasuje w bardzo dużo patyków, nawet dwuskładowych. Jest leciutki, jest wspaniały po prostu. Zobaczcie, to jest wersja Travel. O, choroba, zaraz sobie kij uszkodzę. Zobaczcie, o, wielu was kupiło ten kij. Dobra, tak to wygląda. Ugięcie, zaraz zobaczymy. No taki półparabolik z zapasem fajnym w dolniku. Kijek super. A teraz nowa wersja, słuchajcie, zobaczcie sobie tak. Dolniczek trochę krótszy, no ale sięga mi tak o dotąd. I teraz mamy. Akcja jest bardzo podobna. Też kijek leciutki, dobrze leży w łapie. Może być trochę cięższy kołowrotek do wyważenia potrzebny niż do tego travela. Przez ten właśnie tutaj trochę e, krótszy dolnik. Ale przy tej wadze w ogóle kija to myślę, że ręki wam i tak nie zmęczy. No, akcja jest podobna. Bardzo podobna akcja patyka. Ugięcie też bardzo podobne. Poddaje się tak samo jak i ten. Także różnicy w casting weight, czyli w tym ciężarze wyrzutowym, nie widzę tutaj między tymi dwoma patykami. Zobaczymy, jak dolny będzie pokazany, będzie pokazywał nam ta cieńsza szczytówka, jak będzie nam pokazywała opad, czy lepiej na, niż na tym travelku. Mam nadzieję, że tutaj tak zero przecinek osiem grama z dwucalowym kajteszkiem już będzie coś widać, na to liczę i tak mi się wydaje. Po tym, po tym czubku jest... Yy... Tak, on mi się wydaje, że on jest jednak bardziej miękki. Tak, on jest bardziej miękki, odrobinę bardziej miękki niż w tym travelu, także na pewno dołem będzie trochę mniej ogarniał. No i to jest ulubiona moja będzie... Ach, kosa pod okonki. Super sprawa.
Bardzo fajny patyk. Słuchajcie, to tyle. Macie pytania, walcie w komentarzach. I tyle. Resztę oczywiście po testach nad wodą może jeszcze coś napiszę. Aczkolwiek duże różnice, jeśli o samą akcję, pracę i czułość kija na pewno nie będzie. Wygląd tutaj, cieńszy blank, e, krótszy trochę e, dolnik, no i e, krótsza wklejka plus ciutek cieńsza wklejka. To tyle, co mi się udało zauważyć. Resztę kije bardzo podobne. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli macie okazję kupić tego Travela i nie przeszkadza Wam cztery składy i jest na przykład dużo tańszy niż ten dwuskład, to śmiało możecie brać tego Travela, bo on jest super. Tutaj jakiejś różnicy dużej nie będzie w tych patykach, w tych dwóch patykach. Ale jeżeli kupujecie pierwsze zero i chcecie mieć super okoniówkę, cieniutką, fajną, śmiało ten dwuskładzik jest dla Was. Strzała.